Wesołych świąt wam życzę, widzowie.
Wie.
Życzę wam wesołych świąt. Siemaneczko, jestem Kuba Lloyd. W tym odcinku pogadamy sobie o YouTubie, no. Kiedy wrócę na YouTube'a, no. YouTube'a, no. Odcinki się pojawią już niedługo, bo kupiłem sobie nowego laptopa, no. Tak wygląda opening laptopa, on był w takim wielkim pudełku, no to, to było bardzo takie duże pudełko. Yy, tutaj tak to wygląda ten karton. Ja wam pokażę, o to się nazywa Nitro pięć. Tu takie naklejki tam były fajne, yy, że jakieś naklejki, naklejki były w tym laptopie. No, jeszcze tam było, ten laptop mi się bardzo podoba. Kupiłem go za cztery, za trzy tysiące osiemset, wam pokażę na ekranie, ile kosztował dokładnie, nie pamiętam. Tak on się prezentuje, bardzo piękny laptop, no, mi się on podoba. I będą teraz lepsze odcinki, no, bo mam nowego laptopa, haha. Ale ładnie on wygląda, no i zajebisty. Siemka, jak się wam spodobało, pa!